Proste. Bierymy wiśnie, najlepij mrożōne, bo świyżych jeszcze niy ma, a z drylowaniem, wiadōmo, je kupa roboty. Mrożōne wiśnie teraz musza ôpruszyć cukrym i to dość tak solidnie. I to, że ôpruszył żech wiśnie w cukrze, czy każdy owoc ôpruszōny w cukrze, spowoduje, że tyn owoc sie niy rozwali. Wiync jak robimy kōnfitury, jak robimy frużeliny, to zarŏz po włōnczyniu ôbsypujemy to cukrym. I sytuacja ôdwrotnŏ, jak robimy powidła abo Apfelmus, czyli mus jabłkowy, gdyby ktoś niy wiedzioł. Najlepszy Apfelmus je z Augustek, czyli z papierōwki, takij niedojrzałej. Najlepszy, bo sie skōrka rozwarzi rŏz dwa. I chcã ino powiedzieć, że Apfelmus czy powidła niy słodzymy tego owocu, bo ône sie majōm rozpaćkać, niy? A jak chcymy owoc w całości, musimy go ôbtoczyć w cukrze i wtedy mōmy pewność, że tyn owoc sie bydzie trzimoł. Skoro my sōm dzisiej na farskim placu, to tyż do tych wiśni idealnie pasuje co? Wino. Wino czerwōne, ale żeby niy było, ksiōndz Tomek mi niy doł mszalnego. Wiync wino czerwōne wlejemy. Co te wino spowoduje? Te wino spowoduje, że bydzie bardzij smak, aromat sherry, ale zarŏz chcã powiedzieć, spokojnie dzieciōm możecie dać, bo te wino jak sie zawarzi, zagotuje, automatycznie zostanie ino smak, ale niy zostanie ani grama alkoholu, także spokojnie każdy z was może to zjeść. No i teraz co? Jak bydymy zagęszczać ta frużelina? Bardzo prosto, kochani. Bierymy miska, zimnŏ woda i stary babciny sposōb, czyli szkrōbek, czyli mōnka ziymniaczanŏ. Z tego robimy takŏ zaklepka i to coś zarŏz wleja do tych wiśni z cukrym, z winym i tak nōm zagęści sie nasza frużelina. Jak zrobicie tak frużelina, możecie sobie jōm dać do krauzy, znaczy do słoika. Możecie to spasteryzować, abo jak wlejecie takie gorkie do krauzy, to ta krauza ôbrōcić i sie krauza sama chyci, niy? Zawarzi. I takŏ frużelina se możecie zrobić, do owocōw mieć po prostu w swojij spiżarni. Do lodōw, do ciast, do serniczka bardzo dobrze smakuje z takim winkiym i z wiśniami. Także, kochani, takŏ frużelina warto w warunkach domowych mieć. Zaczynŏ mi sie to warzić.